Cześć, witajcie! Witam Was ponownie na naszym kanale. Dzisiaj robimy kolejne ciasto na świąteczny stół. Ostatnio robiliśmy pierniczki. Tutaj na górze możecie znaleźć ten przepis, możecie sobie go zrobić, spróbować, może Wam się spodoba. Tutaj też wrzucę Wam propozycję przepięknej i pysznej gwiazdy makowej. Jeżeli lubicie makowce, no to to jest ciasto dla Was. Naprawdę wspaniałe. A dzisiaj zapraszam Was na kolejną porcję świątecznych ciast. Miałem do wyboru trzy ciasta. Nie wiedziałem, które wybrać, dlatego poprosiłem naszych znajomych o pomoc. Marzenka i Piotr, serdecznie Was pozdrawiam, pomogli mi w wyborze i wybrali sernik kajmakowy z orzechami włoskimi. Myślę, że to strzał w dziesiątkę. Jeżeli lubicie serniki, musicie to zrobić, ponieważ ten sernik ma proste składniki, ale już wiem, jak je przeczytałem, że będzie naprawdę dobry. Przepis zapożyczyłem z mojego ulubionego bloga. Żart. Przepis zapożyczyłem z mojego ulubionego bloga. Tutaj na dole w opisie zostawię Wam link. No to bierzemy się do pracy. Na początek robimy spód ciasta. Spód ciasta będzie z ciastek pełnoziarnistych z masłem i to wszystko razem będziemy łączyli, podpiekali i tyle. Później będzie masa. Masa to ser biały, musimy go trzykrotnie przekręcić przez maszynkę. Do tego będzie serek mascarpone plus dodatki. To co? Działamy, zabieram Was do pracy, robimy. Na spód potrzebujemy 100 g ciastek zbożowych pełnoziarnistych. Ja mam tego typu z czekoladą, będzie smaczniejsze. 125 g orzechów włoskich, muszą być drobno posiekane, ja jeszcze mam całe, zaraz będziemy je siekać. Oraz 20 g masła. Masło musimy rozpuścić. Później je delikatnie musimy ostudzić i będziemy łączyli z ciastkami.
Masło już mamy rozpuszczone, niech ono sobie stygnie. Teraz w międzyczasie musimy poszatkować, posiekać na drobno orzechy. Teraz tak, ciastka i masło musimy zmiksować w malakserze. Ja do tego użyję sobie Thermomixa. Masa musi przypominać taką konsystencję mokrego piasku. No to działamy. Czas nastawię sobie na kilka sekund. 8 powinno wystarczyć. I obrót też około 8. No i mamy wszystko pięknie pomieszane. Teraz masę tą łączymy z orzechami. Wsypujemy orzechy i to wszystko razem łączymy. Mamy to wymieszane. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mam nową szpatułkę do mieszania. Mikołaj mi przyniósł, taka ładna. I teraz blachę wykładamy papierem do pieczenia. Tutaj bok mam około 23 cm. Wszystko wykładamy na całej powierzchni. Dobra, mamy całość, ale jeszcze sobie łyżką sztywną można to wszystko połączyć, żeby nam się później nic nie rozpadło.
Oczywiście, jeżeli macie ochotę na grubsze dno, to możecie dodać więcej ciastek. Ja tutaj dodałem 200 gramów. W przepisie mamy 100. Oczywiście też dodatkowo więcej masła do tego dochodzi. I też będzie wszystko w porządku. Teraz tak wyrównane dno tortownicy wkładamy do piekarnika nagrzanego na 175 stopni i podpiekamy około 10 do 12 minut. Do takiego delikatnego zarumienienia się. Spód ciasta już się piecze. Teraz musimy robić masę. Do masy potrzebujemy ser biały, który musimy trzykrotnie przynajmniej zmielić. Ja jeszcze nie mam zmielonego, dlatego teraz będę go mielił. No to zaczynamy pracę i pokażę Wam, jakie są składniki potrzebne do naszej masy. Potrzebujemy 750 g twarogu półtłustego, 250 g serka mascarpone, 3/4 szklanki cukru, 1 łyżka mąki pszennej, zapach waniliowy, 80 g posiekanych orzechów włoskich oraz 3 jajka i 2 żółtka. Ja tutaj mam już wszystkie razem połączone. Dodatkowo będzie nam potrzebna jeszcze puszka masy krówkowej kajmakowej. Ja mam taką 400-gramową. No to teraz tak, musimy twaróg przekręcić przez maszynkę minimum trzykrotnie. Ja do tego użyję standardowej maszynki do mielenia. No i co najważniejsze, wszystkie składniki muszą być w temperaturze pokojowej. Nie wiem, czy już wcześniej Wam o tym mówiłem. Żeby nie było to wszystko zimne, tylko w temperaturze pokojowej. No to działamy. Ser już mam pięknie zmielony. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. I w międzyczasie wyciągnąłem już z piekarnika nasz spód. Super się podpiekł. Teraz wszystkie składniki będziemy wrzucać do misy miksera i będziemy wszystko łączyć do jednolitej masy. Teraz możemy robić dalszą część. Do miski wrzucamy twaróg, serek mascarpone, Cukier, jajka, przesianą mąkę i zapach waniliowy. I teraz wszystkie składniki musimy zmiksować na gładką masę. Teraz miksujemy na jednolitą masę, gładką masę, ale nie miksujemy zbyt długo, aby się ten ser nam za mocno nie napowietrzył, ponieważ później, gdy jest mocno napowietrzony, szybko nam rośnie, a później opada. To nie będzie dobre. Tylko do połączenia składników mieszamy. Już się zmiksowało, pięknie to wygląda. Zobaczcie, piękna, gładka masa wyszła. Super. Teraz spróbuję. Bardzo dobre. Ten zapach waniliowy robi robotę. Teraz do tego wsypujemy orzechy. Orzechy trzeba było posiekać na bardzo drobno. No, tym razem wrzuciłem do Thermomixa. Elegancko sobie wszystko pociachałem. Jest bardzo drobno, tylko dla smaku. Wrzucam wszystko i mieszamy to do połączenia składników. Przepięknie to wygląda, muszę Wam powiedzieć. Zapach niesamowity. Chciałoby się już zjeść, ale jeszcze chwila. Dobra, teraz to wrzucamy na podpieczony spód. Jeszcze zeskrobię całe dobro, niech wszystko zostanie tu, gdzie trzeba. O, ekstra. I teraz tak, pieczemy w temperaturze 150 stopni około 60 minut. Do takiego momentu, aż cała powierzchnia sernika będzie ścięta i sprężysta. To należy sprawdzić sobie patyczkiem. Musimy to później wyciągnąć, przestudzić przy wyłączonym, lekko uchylonym piekarniku. Wyciągamy i chłodzimy kilka godzin w lodówce.
A na koniec, jak już będzie wszystko zimne, będziemy smarować górę kajmakiem, ozdabiać orzechami. No i wiadomo, kawka, kawałek ciastka, jemy. Ale teraz pieczemy. Sernik się piecze w piekarniku. Co do masy kajmakowej, najlepiej kupcie sobie taką puszkę, tak jak ja mam. Jest to gotowa masa kajmakowa, taka krówkowa z firmy Bacalino. Są różne, ale polecam Wam, ponieważ już jest zrobiona, nie trzeba nic kombinować. Możecie kupić sobie takie mleko skondensowane i gotować w puszce, ale zamkniętej i około 2 godziny się gotuje. To jest zawsze ryzyko, że może coś wystrzelić. Tak więc nie próbujcie, nie ryzykujcie, kupcie sobie gotową masę krówkową, będzie najlepsza. Delikatnie się smaruje, jeżeli nawet jest za mocno gęsta, można delikatnie w garnuszku podgrzać i wtedy masa się robi gładziutka, lejąca, można wtedy ładnie, delikatnie podlać na ciasto i wyrównać. Najlepszy motyw, nie ryzykujcie, nie gotujcie, bo czasami wystrzeliwuje. Ale teraz czekamy, aż się sernik upiecze. Minęło 60 minut. Sprawdzimy zaraz, jak sernik się już upiekł. Myślę, że już będzie gotowy, ale za chwilkę sprawdzę jeszcze patyczkiem i zobaczymy, co będzie się działo. Tak, jest idealny, już taki sprężysty, fajny. Wyłączam piekarnik i przy otwartych, uchylonych drzwiczkach musi delikatnie ostygnąć. Sernik już zastygł w lodówce. Teraz mogę go wyciągnąć i dokończyć, czyli robimy polewę z kajmaku i dekorujemy orzechami. Kajmak jest z puszki, muszę go jeszcze wrzucić na garnuszka, delikatnie podgrzeję, żeby się tak fajnie rozpuścił i będzie mi ładnie się mógł polać po całym serniku. Pokażę Wam, jak to zrobię. Zobaczcie, jaki już jest zastygnięty. Fajnie wygląda. Kawałki orzechów są widoczne. No i robimy dalej. Mam już mój kajmak. Mogę go sobie wyciągnąć ze środka. Troszeczkę w puszce trzeba zostawić, ponieważ trzeba go spróbować. <laughs> Delikatnie go podgrzeję, tak żeby to się wszystko połączyło. Można spróbować też taką masę samą posmarować, też dobrze będzie, ale jak podgrzeję, to on jest taki bardziej ciekły i łatwiej jest rozprowadzać po całym cieście. Sernik już jest gotowy, nawet jest smaczny, ale następnym razem chyba bym nie dodawał tych orzechów do masy, po to, żeby była masa jasna, biała, taka serowa. Ogólnie jest ciekawy. Dzięki, że byliście ze mną. Zapraszam Was serdecznie na następne filmy. Obserwujcie nas, subskrybujcie i do zobaczenia. Na razie, cześć.